Witam, z tej strony DrastornTV i witam Was w troszeczkę nietypowym odcinku, w odcinku, gdzie zaprezentuję Wam bardzo fajną modyfikację Rope Plus. Modyfikacja dodaje liny, dodaje liny, dodaje nowe strzały, które możemy wystrzelić z normalnego łuku. Tutaj jeszcze tylko zapomniałem sztabek, więc już. Tak prezentują się wszystkie strzały dostępne do zrobienia tutaj w tym craftingu dzięki temu modowi. Ja jeszcze tylko wezmę torch i piasek. Dobra, przejdźmy do craftingu. Robi się je normalnie tak jak strzały, tylko po prostu zamiast krzemienia wstawia się odpowiedni przedmiot. Zamiast krzemienia na przykład Slime Arrow będzie taka strzała, do Dirt Arrow będzie taka strzałka, Confusion Arrow będzie w taki sposób robiona, Grass Arrow będzie robiona w taki sposób, Torch Arrow będzie robiona w taki sposób, Ice Arrow będzie robiona w taki sposób, Laser Arrow będzie robiona w taki sposób, X Arrow będzie robiona w taki sposób i Warp Arrow będzie robiona w taki sposób. To chyba tyle już z tych strzał. Zobaczę, czy jakieś nie zapomniałem. No, no. Tak, chyba to są już wszystkie strzałki. I teraz jeszcze zrobimy sobie ten hak. Aha, jeszcze linowa strzałka, czyli ta najważniejsza. Linę robi się w ten sposób, z trzech nici. Tutaj kładziemy linę, tutaj patyk, tutaj piórko. Mamy tą rope arrow. Teraz, aby zrobić taki grappling hook, układamy, to już nam nie będzie potrzebne, to również układamy liny w taki sposób, a na górę kładziemy metal. Mamy grappling hook. To myślę, że już się więcej nie przyda, niestety, ale muszę to skasować teraz. Ok. Dobra. Mamy każdego rodzaju strzały. Ja wezmę może tamte 64, bo czasami gdzieś może być coś takiego, że strzała poleci za daleko i nie będzie widać efektu, a nie będę już chciał craftować ich, tylko po prostu weźmiemy gotowe strzałki i jest ok. Podejdę do tego drzewa, gdzie będę mógł zaprezentować tą linową strzałę, no i jakieś inne. Mamy teraz załadowaną Grass Arrow, czyli strzałę ziemną, która powinna postawić klocek dirtu. Nie zawsze to wypali.
Trzeba gdzieś trafić w tak odpowiednie miejsce. Po prostu te strzały biją jakby tak jakby niżej. One mają działanie jakieś troszeczkę obniżone i trudno jest, naprawdę dosyć trudno jest pokazać dokładnie, jak one naprawdę, ich zastosowanie powinno być, bo ona, no trudno jest, trudno, głównie właśnie z Grass Arrow, gdyż, jak już mówię, ona po prostu, widzicie, że leci na boki i nie chce pokazać. Nie wiem, może ten łuk będzie zły. To wezmę ten łuk. Ale on jest taki sam. Grass Arrow. Powinna postawić trawę na dowolnym tutaj klocku. Czy to stone, czy to jest trawa, ale no nie, znaczy, czy to jest taka trawa, czy taka, powinna postawić i na stone, i tutaj, ale coś nie tak. Kolejna strzała jest X-Arrow, czyli strzała po prostu wybuchowa, tak jakby latające TNT. Bardzo fajna strzała, bardzo przydatna, gdyż kraftuje się z nią z piórka, patyku i jednego tego prochu strzelniczego, także jest bardziej opłacalna po prostu niż TNT. Tyle o tym. Teraz jest Dirt Arrow. Powinna postawić klocek dirtu, lecz no, jest podobna w tym takim swoim działaniu, tak jakby jak ta strzała grass, więc ciężko będzie postawić klocek dirtu. U mnie coś nie chce, naprawdę coś jakoś raz zadziała, raz nie, ale może się uda. Jednak widzicie, nie chce po prostu zadziałać. No, trudno. Powinna postawić klocek dirtu. Kolejną strzałą jest Confusion Arrow. Ta strzała powinna tak jakby wprowadzić, powinna, że tak powiem, działać w ten sposób, że tutaj <laughs> ona nie ma zastosowania, ale gdyby był po prostu wiszący piasek, tak, ten taki, czasami się zdarza, że albo piasek, albo żwir wisi i jeżeli strzelilibyśmy taką strzałą, no to ona powinna ten piasek tak jakby spowodować, żeby zadziałała na niego grawitacja i powinien spaść. No, ta strzała daje jakiś tam też damage.
Dobra. No, ale ile ciekawe trzeba wpakować w taką krowę? Tych 2, 3, czyli 3 strzały takie na krowę. A na tą świnię ile będzie? Kurczę, nie mogę trafić. O, nie widzicie, nie zadziałało. Także te strzały raz działają, raz nie działają. Trzeba zawsze celować troszeczkę wyżej. Ale też nie za wysoko. O, dopiero od pewnego tak jakby momentu, gdy się odejdzie, działają. I tak się przedstawia ta strzała. Prawdopodobnie też może być coś takiego, że te Grass Arrow zadziała dopiero gdy strzelę z pewnej odległości, więc spróbuję tutaj usunąć. Chociaż czasami działa z bliska, czasami działa z daleka, ale mówię, różnie, różnie po prostu działa, także to była, aha, bo tu załadowana jest slajmowa, czyli tak działa slajmowa strzała, ale ja chcę zaprezentować grass. O właśnie, jest grass. No, też nie, nie wiem, nie chcę po prostu, nie chcę tego, nie chcę działać, to nie. Kolejna strzała jest Torch Arrow, czyli strzała, która po prostu spawnuje na pochodnie. Bardzo przydatna. Może ktoś mówi, że nie, ale, no bo to niby tam samo i się traci piórko i patyk, tak, żeby postawić jednego torcza. Ale jeżeli idziemy do jaskini i chcemy gdzieś rozświetlić daleko, ale nie mamy możliwości dojścia tam, no nie wiem, przepaść czy coś takiego, po prostu strzelamy sobie taką strzałką i rozświetla nam się oraz możemy sobie zobaczyć tam, czy są jakieś złoża, czy nie ma złóż. Kolejną strzałką to już Grass Arrow, a była Ice Arrow. Strzała Ice Arrow powoduje zamarznięcie wody, źródełka wody. O, zadziałało. Te strzały mają właśnie ten minus, że czasami działają, czasami nie. Tutaj nie zadziałała, tu zadziałała. Tu też nie widzicie. No, niestety. Teraz jeszcze pozostała strzała Warp Arrow. Strzała po prostu gdzie strzelimy, tam się i teleportujemy. Zobaczcie, ona upadła gdzieś tam i teleportowaliśmy się w to miejsce. Przydatne, możemy się właśnie teleportować gdzieś w jaskiniach, czy coś takiego w inne odległe miejsce i jestem na drzewie, tak? Ciekawe, czy jak tutaj teleportnę, to czy mnie weźmie do góry? Nie, niestety nie wziął mnie do góry. Bezpieczniejsze też przy schodzeniu, bo nie upadniemy. No jakaś tam szansa upadku jest, ale już na pewno mniejsza niż przy skakaniu. Teraz została właśnie ta linowa strzała. No tą linową strzałę Pokażę na tym drzewie. Może ja sobie włączę kreatywa w tym sensie, żeby usunąć po prostu... Oj, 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 porozwalałem. Żeby usunąć tutaj. Strzała ta nie ma ograniczenia ileś tam tej liny. Po prostu tyle. Na jaką wysokość strzelimy, z takiej wysokości się opuści w dół, aż nie napotka przeszkody. Czyli jeżeli, nie wiem, tu by stała pochodnia, to ta lina by się zatrzymała na tym klocku, tak? No, strzelimy w górę i nic nie zadziałało. Nie na tym bloku chyba zadziałało mi się. No właśnie. Widzicie? Kurczę. Okej, myślę, że teraz już powinno być wszystko dobrze. Działa. Widzicie? Lina opuszcza się coraz bardziej w dół, trach, trach, trach. I jeżeli ją zniszczymy, to wypadnie nam znów ta strzałka. Także użyteczna rzecz, bo strzałki się tak jakby wtedy nie marnują i możemy z nich korzystać ponownie. Dzień. Teraz została nam tylko Fire Arrow, czyli strzała po prostu, która podpala, tak? No ta to już też, widzicie, nie może nie zadziałać. Zadziałała. Zadziałała. No, zwierzęta też podpala, także możemy sobie w ten sposób upiec po prostu mięsko. Czasami się upiecze, czasami nie, ale w większości przypadków podpalonych zwierząt się właśnie mięso upiecze. Teraz ostatnią rzeczą, jaka pozostała, to został właśnie ten grappling hook, czyli ten harpun taki, czy tam hak. On działa, jeżeli go zarzucimy, to powinien on się tak jakby przyczepić i dać, tak jakby spuścić tą linę. Spróbujemy to na tym klocku. Powinno teraz zadziałać. O, w ten sposób na drzewie. Ok. I spróbujemy zarzucić. Dobra. Zaczepiło się. Lina się spuściła. Możemy sobie wejść, zatrzymać się na tej linie shiftem, więc jest tak samo jak przy drabinkach. Wchodzimy sobie, bierzemy haczyk. Tak samo działa przy opuszczaniu, więc jest troszeczkę bardziej nawet użyteczna niż z łukiem. Kładziemy. Ona się opuściła i schodzimy, tak? To z mojej strony byłoby na tyle. Myślę, że filmik się spodobał. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich filmików prezentujących różne modyfikacje, piszcie w komentarzach. Wiem, że może nie do końca mi się udał ten filmik, ale jest to pierwszy raz, tak pierwszy raz kręcę tego typu film, więc tak, nie wiadomo, jakieś tam błędy mogłem popełnić, ale myślę, że dobrze zrozumieliście mnie, dobrze zrozumieliście crafting tych strzał, ich działanie.
Pamiętajcie, że Dirt Arrow i Grass Arrow nie zawsze działają. Jak sobie testowałem, to też nie zawsze działały, ale pozostałe strzały zdały na piątkę z plusem i udało się. Także to na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie.